Cześć, witamy. pierwszego października. Cieplutko. Mamy godzinkę szóstą czterdzieści. Jesteśmy we trzech z Norbertem, z Michałem i ja. No i co, próbujemy. Michał już pierwszego okonia ma za sobą. Norbert tam próbuje jakieś grubsze ryby. Zobaczymy, co się będzie dzisiaj działo. Trochę mgły, ale cieplutko, fajna pogoda, bez wiaterku. Próbujemy na paproszki.
Niewielkiego sporaczek.
Na niebieską ci pryknął.
O, coś takiego muszę tylko poprawić.
Hmm?
Yy, haczyk, bo oczywiście wyciągnął. Taki nieduży okonek.
Hmm. Potwór.
A, ogromny.
No takiego perłowego. Tak jak twoje. Maluszek.
Szalony, nie.
Czwarta ryba.
O, ten taki większy. Znaczy większy, wymiarowy, no.
O, głęboko zasał.
Coś się zaczyna dziać powoli. O, taki już dwadzieścia parę centymetrów.
Jeszcze się nie obudziło, nie? Mhm.
Okonek, ale ten...
Głęboko?
Ale haczyk widać, wyciągnę na pewno.
Jak chcesz, to ci dam szczypce.
Taki. No ten już fajny taki. Nie są oczywiście na razie duże, mamy trzydzieści czterdzieści minut łowienia. Kolejny okoń.
Jeszcze siódmej nie ma.
No właśnie. Ma na pewno, śmiało.
Ma, ma. osiemnaście ma spokojnie. dwadzieścia.
Dobra, do wody.
No na razie.
Norbert, pierwsza rybka. E, ładny, ładny.
Ale grubasek ładny. No widzisz?
Są tu spore ryby.
Konkret.
Pokaż go, Norbert, tu ładnie.
Wyczekany.
No, Norbert mówi, że małe, za małe się nie zabiera. A ma pijawki na głowie?
dwadzieścia trzy pięć spokojnie.
Czy mi się wydaje?
Nie, chyba.
Nie. Fajnie. Próbujemy dzisiaj, tak jak Piotrek wcześniej mówił, okonia i trochę grubsze ryby. Chłopaki na razie próbują na grubo. Ja się typowo nastawiłem dzisiaj na okonia. Okoń jest na razie nieduży, taki do dwudziestu pięciu, sześciu, siedmiu centymetrów. Norbert złapał fajnego okonka. Szału nie ma na razie.
Kur.
Jest cały czas mglisto, tak jak widzicie za mną. No ale pogoda jest fantastyczna, no ciepełko. Dojeżdżaliśmy na miejscówkę, było trzynaście stopni, czternaście. Podejrzewam, że ta, ta temperatura się wcale nie zmieniła.
Cały czas jakieś paproszki. Mam tutaj całe zestawy.
Przynęta. Z przyponem.
Mamy jeszcze trzy cztery godziny łowienia, także może coś chłopaki wydłubią na, na grubo. Szukają sandacza. Norbert miał dwie spinki. Yy, poszło z gumą. Najprawdopodobniej to był szczupak, bo łapał Norbert bez wolframu, także coś mu tam odpięło.
Coś pogryzło.
Dokładnie, gumka pogryziona. I jest, o, kolejna ryba. Trzy. O, proszę. Jest następny okonek. Nie jest wielki. Zabawa, zabawa tak jak widać jest. One nie są spore. Ten nawet nie ma piętnastu centymetrów.
Tam szarp.
Nie, nie jest taki mały.
Ładny.
Piękny. Piękny okoń.
Spora guma.
E, ładny, już się garbi, co nie? No, piękny okoń. Czekaj. O tu. O, jest.
Hmm. Konik garbusek.
Tak, taki fajny już. Uuu.
<laughs> Hmm.
Naprawdę ładny.
No. Ile ma?
dwa pięć dwa sześć.
dwa, pięć, sześć pewno ma. Od razu go zmierzymy. O, dwadzieścia pięć centymetrów. Na taką gumeczkę.
Niebieska.
Klasyczne gumki.
Poczekaj, zdjęcie.
O, takie garbuski.
Dobra. Mhm.
Nie, szczupak. Szczupak, Norbert.
Masz podbierak? Powoli.
Mały, no ale to boczny trop.
Nie spiesz się. Jak zacznie skakać. Że i tak za bok zahaczony, nie?
Szesnasteczka żył.
Za wargę. A podbierze.
Aby nie ważył.
Oj, nie obetnie, nie obetnie?
Wiedział, co robi. Nie, w kącik, wiesz?
Czy?
Sam kącik.
Podbierzesz jak już powoli?
Co?
Tam musi wymęczyć, powoli podbierzesz.
Podejrzewam, że stary wymiar czterdzieści pięć centymetrów pewno będzie miał. Myślisz? Zaraz go zmierzymy z ciekawości. Dokładnie czterdzieści sześć. Taki na boczny trop. czterdzieści, czterdzieści szóstaczek.
Trochę do tyłu będzie.
O,
Boku.
sam kącik.
Mhm.
Przyłów na boczny trok. Szczupaczek czterdzieści sześć centymetrów.
Do domu chcę.
Tak, jak najszybciej.
Maluszku. Już hej. Popłynął tam, gdzie jego miejsce. Jest Norberta, wyczekana rybka jakaś. Siedzi czy spiął się?
No nie wiem, czy to jakiś zaczep, czy
Jest, jest, jest. Bia jakaś ryba.
chyba rapa.
Rapa, myślisz?
O, szczup.
Szczupak mały. Mały szczupak. Przypierdaczył przy trzcinkach.
No on tak gania.
Tak. No i proszę. Kolejny czterdziestaczek, co nie?
Stary wymiar znowu.
Dokładnie.
Ach! Przy trzcinkach siedział.
Głęboko?
Pokażę ładnie tutaj. No. No, z ciekawości go zmierzymy, co?
Mhm.
Podejrzewam, że tak. Trochę może mniejszy od tamtego.
Sobie krzywdy nie porobił. Ja wiem.
Weź tam od czubka.
No. czterdzieści.
Też to samo, czterdzieści sześć.
Też. czterdzieści sześć, ten sam.
Tą rybę łowią.
No dobra. A, spokojniutko odpłynął, co?
Zaraz będzie ich tutaj.
Ładne zakończenie dnia.
No.
<laughs> Mamy jedenastą trzydzieści. Powoli nasz wypadzik zbliża się ku końcowi. Ja nastawiałem się na boczny trok, trochę okoni połapałem. Chłopaki też kilka tych okoni przytulili. Generalnie Norbert z Piotrkiem szykowali się na grubszą rybę. Nominalnie miał być to sandacz, tego niestety nie było. Kilka brań miał Norbert i tylko to zostało po tych braniach. Także najprawdopodobniej to był sandacz. A na koniec jeszcze Norbert przytulił jednego szczupaka, którego żeście, którego żeście tutaj widzieli. czterdzieści sześć centymetrów, stary wymiar. Coś tam się działo. Rewelacji nie było, ale nudno też nie było. Piękna pogoda, październik zaczyna się naprawdę bajecznie. Słoneczko, rano mgła i trzynaście stopni o godzinie szóstej rano, na, naprawdę fajnie. Tak więc powoli się żegnamy, spływamy już. No i co, czas, czas do domu.